Cześć, z tej strony KOKOSfly, a to jest Medal of Honor Warfighter, materiał poradnikowo-informacyjny dotyczący walki narodów, wydawania żetonów i pomagania temu, żeby wasz naród, czyli Polska, zwyciężył w tej walce. O co w tym wszystkim chodzi? Otóż Medal of Honor Warfighter posiada taką bardzo fajną opcję rywalizacji między krajami, gdzie każda osoba grająca w tą grę uzyskuje w grze podczas rozgrywek tak zwane żetony i może je wydawać, aby jej kraj był na pierwszym miejscu w rankingu tygodniowym. I teraz tak, jeżeli jesteście na Battlelogu, wchodzicie w zakładkę kraje, tam gdzie są obok takie kategorie jak główna, online, kampania, Pluton, macie kraje. I tutaj macie walczące narody i możecie sobie zobaczyć, ile żetonów przez ilu graczy zostało wydanych na ten czas w tym konkretnym tygodniu. Jak w tej chwili widzicie, Japonia ma najwięcej żetonów, jest na pierwszym miejscu, na drugim jest Hiszpania, trzecia jest Francja, a czwarta jest Polska. W jaki sposób możecie wspomóc swój kraj? W każdej grze, w każdej rozgrywce Medal of Honor Warfighter zdobywacie tak zwane żetony. Za wzięcie udziału w takiej rozgrywce zdobywacie jeden żeton. Za wygranie rozgrywki zdobywacie dwa żetony i za to, że wasza sekcja ogniowa była na pierwszym miejscu wśród innych sekcji ogniowych, zdobywacie dwa żetony. Czyli jeżeli, dajmy na to, zagracie sobie i wasza drużyna wygra, macie trzy żetony. Jeżeli zagracie sobie, ale wasza drużyna przegra, jednak byliście w najlepszej sekcji ogniowej w danej rozgrywce, macie 3 żetony. Najwięcej żetonów można zebrać wtedy, kiedy wasza drużyna wygra i kiedy jesteście w najlepszej sekcji ogniowej, bo wtedy zbieracie tych żetonów 5. Zresztą jest taka informacja pod koniec każdej rozgrywki, ile żetonów udało wam się uzyskać. Co z tymi żetonami można zrobić? Otóż wchodzicie sobie właśnie w tą zakładkę kraje i tutaj po lewej stronie macie kraj, który reprezentujecie. Jeżeli nie macie tutaj Polski, to pod nazwą tego kraju jest taka opcja, żeby kraj zmienić. Ja go mogę na przykład zmienić na jakikolwiek inny kraj, w którym jest udostępniony Medal of Honor Warfighter i to są chyba wszystkie kraje na świecie. Jest na przykład Laos, Lesotho, Malawi, Mali, Malta, cokolwiek sobie wybierzecie. Ja oczywiście wybrałem kraj Polska. Potwierdzamy i tutaj pod W tym właśnie panelu, w tej, jak to można nazwać, kolumnie, macie ilość żetonów, którą zdobyliście podczas rozgrywki w trybie wieloosobowym, bo nie zalicza się do tego single player. Ja akurat ostatnio nie grałem, więc mam 0 żetonów i obok macie dzienną premię. Ta premia sięga od razy 1 do razy 7. I możecie wydać te żetony. I na czym polega ta premia, w jaki sposób ona jest obliczana? Otóż dajmy na to, zagraliście sobie jeden raz. Uzbieraliście 5 żetonów w jednej rozgrywce i od razu wchodzicie do Battleloga, klikacie na zakładkę kraje właśnie i wydajecie te 5 żetonów z dzienną premią 1. Po czym następnie gracie, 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 wybija północ i ta premia zmienia się na razy 2. Gdzieś mniej więcej około północy. Wtedy, jeżeli następnego dnia, po północy następnego dnia, tak, wydacie tyle żetonów, ile żeście uzbierali poprzedniego dnia w rozgrywce, dajmy na to, to będzie 50 żetonów, to razy 2 daje wam 100 żetonów i 100 żetonów przekazujecie na swój kraj. Kiedy nadejdzie i przekazujecie. Dalej gracie, gracie, gracie i kiedy nadejdzie północ, znowu wasz licznik zmienia się na razy 3. Następnego dnia od razu logujecie się do Battleloga, dajmy na to uzbieraliście znowu 50 żetonów, wydajecie te żetony właśnie tutaj i wydaliście ich 50 razy 3, czyli 150. I za każdym razem około północy ta premia wam się zwiększa od razy 1, razy 2, razy 3, razy 4, razy 5, razy 6 i razy 7. To jest ostateczna, najwyższa premia, najwyższy mnożnik. Chodzi o to, żebyście w danym tygodniu wydali jak najwięcej żetonów z mnożnikiem razy 7 i ten mnożnik wam się utrzymuje. Czyli za każdym razem, kiedy będziecie codziennie wydawać jakąś ilość żetonów i dotrzecie do tego mnożnika razy 7, to będzie ten mnożnik razy 7 za każdym razem utrzymywany codziennie. Musicie grać codziennie chociażby jedną rozgrywkę, żeby ten mnożnik mieć opanowany. Przejdźmy może teraz do tego, ile trzeba wydać w ciągu jednego tygodnia żetonów, żeby nasz kraj był faktycznie najlepszy i żeby wygrał w danym tygodniu <clears throat> rozgrywkę, jeżeli chodzi o walkę narodów. Popatrzmy sobie na tym przykładzie. Pierwsza Japonia ma 349 288 żetonów wydanych łącznie przez wszystkich graczy, natomiast Polska ma 529 897 żetonów wydanych łącznie przez wszystkich graczy. Dlaczego zatem Polska nie jest na pierwszym miejscu, a Japonia chociażby na drugim?
Czy na trzecim, dajmy na to po Stanach Zjednoczonych, które mają 1 561 897 żetonów wydanych przez wszystkich graczy. Dlaczego Japonia jest na pierwszym? Ponieważ nie liczy się ogólna ilość żetonów wydanych przez wszystkich graczy, liczy się to, ile dany gracz wydał żetonów, liczy się średnia. Średnia, czyli ilość żetonów łącznie, w tym przypadku dajmy na to Polski 529 897, podzielona na liczbę graczy, czyli 2345. Wychodzi na to, że średnio każdy gracz wydał 225 żetonów. Każdy gracz z Polski, natomiast każdy gracz z Japonii wydał 321 żetonów średnio w tym tygodniu i dlatego Japonia jest na pierwszym miejscu. Dlatego, abyście przyczynili się do zwycięstwa waszego kraju w walce narodów, musicie wydać co najmniej tyle żetonów, ile wydał kraj, który jest na pierwszym miejscu. Czyli w tym przypadku w danym jednym tygodniu musielibyście wydać 321 żetonów lub więcej, żebyśmy wszyscy w Polsce wyprzedzili w walce narodów Japonię. Najlepiej oczywiście jest, jeżeli gracie codziennie, codziennie kontrybuujecie jakieś żetony, uzyskujecie mnożnik razy 7 i regularnie go utrzymujecie, czyli regularnie wydajecie codziennie żetony razy 7 i wtedy wasz wynik, kontrybucja, oddanie żetonów przez pojedynczego gracza na Medal of Honor Warfighter na Polskę, średnia powinna wzrosnąć. Więc jeżeli gracie sporadycznie tylko, to dobicie takiej liczby, żetonów, żeby ona przewyższała najwyższy wynik danego kraju i dopiero wtedy wydajcie swoje żetony. Także to by było na tyle. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, piszcie w komentarzach pod filmikiem albo w odpowiednim temacie na Battlelogu i na pewno ludzie wam odpowiedzą. Mam nadzieję, że wyjaśniłem, czego dotyczy ta walka krajów, w jaki sposób wydawać żetony. Dziękuję wam wszystkim za to, że obejrzeliście ten poradnik. Trzymajcie się, hej hej!